Witajcie w kolejnym odcinku z programowania P L C. Jak widzieliście, w poprzednich odcinkach omawialiśmy funkcje, jednak zapomniałem omówić podstawowych, y, bloczków, takich jak wejścia, wyjścia. Zamieszczaliśmy je kilka razy, ale nie zostały one objaśnione, ponieważ jeszcze w jednym odcinku zamieszczałem stan wysoki i nie objaśniałem, że jest takie coś jeszcze jak stan niski. Więc tutaj na samym początku mamy bloczki, które dotyczą tego wejścia nie analogowego, tylko zwykłego binarnego, czyli ze-, system zero-jedynkowy. To tutaj damy wejście, od razu wyjście, damy sobie stan niski oraz stan wysoki i objaśnijmy sobie, jak to działa. Jeśli chodzi o nasze wejście, no to wiemy, że jak klikniemy symulację, to sobie możemy tutaj dać stan wysoki lub stan niski, czyli podać sygnał naszym wejściu, co bezpośrednio przełoży się na nasze wyjście i widzimy tutaj nasza żarówka się zaświeciła. Jeśli chodzi o sygnał low lub high, tak widzimy tutaj sobie klikniemy naszą symulację. Jedno się świeci, drugie natomiast już nie. Czyli nasz bloczek high podaje nam wartość jedynkową, a nasz bloczek low podaje nam wartość zerową. Siemens posiada jeszcze inne funkcje typu flaga, typu, y, F-logo i inne dodatkowe takie ciekawostki. Y, z tego, co się najbardziej używa, to jest flaga i to możliwe jeszcze te, y, F. Te F to po prostu jest symbol wejścia, może być jako switch traktowany, więc to akurat nie jest, y, żaden tam jakiś, y, wyjątkowy element. Jednak flaga, jak najbardziej widzimy, mamy tutaj rodzaje ich, ich, jej zastosowań. To akurat w manualu można sobie to poczytać, co do czego, y, się stosuje, bo widzimy, tutaj jest akurat spersonalizowane pod logo, y, te wartości i każdy sterownik ma inne parametry pod flagą.
Ale korzystając z okazji, chciałem pokazać właśnie ustawienia, jak tutaj mamy. Bo widzimy, mamy tutaj jakiś komentarz, jak klikamy dwa razy, y, lewym przyciskiem myszy nasz bloczek i parametry. Jak widzimy, możemy sobie tutaj nadawać, jaki ma wartość nasze wyjście, znaczy jakie ma znaczenie nasze wyjście. A nasze wejście natomiast też możemy ustawiać sobie, y, tutaj, jaki ma, jaką ma, jaki ma parametr nasze wejście, dodać komentarz, ale też możemy dać mu jak, jaką funkcję pełni. Czy to jest, y, to na przykład switch, czy to jest właśnie push button, czy to na przykład jest jakiś tam wyzwalacz, y, danej częstotliwości. My tradycyjnie korzystamy z normalnego switcha, ale widzimy, że takie opcje tutaj istnieją i jak najbardziej mogą być wykorzystane podczas programowania naszego P L C. Nie wiem, jak w innych przypadkach, y, to wygląda, jeśli chodzi o inne P L C-ki, ale akurat tutaj w tym środowisku takie funkcje, znaczy takie opcje mamy. Jeśli chodzi o bloczki, tutaj low i high, to mamy tylko dostępny komentarz i nic więcej. Myślę, że taki ins-, taki prosty odcinek instruktażowy dopełniający całość naszego tutaj tutorialu się przyda i zapraszam Was do następnego odcinka. Ja się z Wami żegnam. Pamiętajcie o subskrybowaniu naszego kanału. Do następnego odcinka. Cześć.